Dzień dobry Państwu, kłania się Dzidek teraz. Elbląg, nad rzeką Elbląg i przejdziemy się spacerkiem w kierunku Zalewu Wiślanego. Panowie w tym stawku tną trzcinę. Natomiast to nie jest najważniejsze. Najważniejszą rzeczą, która na dzień dzisiejszy, taka informacja, po mojej lewej stronie, w tej chwili to będzie niewidoczne. Mam nadzieję, chociaż że z daleka, zaraz zobaczę, troszeczkę podejdę do przodu. Mam nadzieję, że chociaż z daleka kamerki tej coś będziemy mogli zobaczyć. Mianowicie zdaje się, że wojsko na terenie rzeki Elbląg, w tym akwenie, szuka szczątek ludzkich. Z tego, co się orientuję, prace zostały wstrzymane właśnie z tego powodu i no stąd nie widać akurat, ale jeszcze nie tracę nadziei, może Państwu pokażę, może będzie coś widać, ale tutaj zważywszy na to, że kamerka patrzy pod słońce, no nie sądzę, żeby jakość tego filmu była zadowalająca. Natomiast, tak jak mówię, w oddali ode mnie mniej więcej 800 metrów, tutaj Państwo stąd na pewno nie zobaczą. Są dwie jednostki pływające na sygnałach, no i szukają. Z tego, co się dowiedziałem, właśnie chodzi o szczątki ludzkie. Sytuacja chyba dotyczy II wojny światowej. Oczywiście bym nie był sobą, po cichu podleciałem dronem, no i z takiej dosyć bliskiej odległości udało mi się nagrać materiał, także filmik z poszukiwań tych szczątek ludzkich jest. Ja go jak najszybciej postaram się opublikować. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, z tego filmu. To dzisiaj jest taka ładna pogoda, ale porywisty wiatr jest, także ten dron bardzo szybko tracił energię, no i z tego względu nie chciałem też ryzykować, natomiast trochę udało mi się nagrać. Także bardzo sam jestem ciekawy, bo nagrywając film, to tak wszystkiego się w tym monitorku małym nie widzi. Natomiast dopiero już oglądając po produkcji na dużym monitorze czy też telewizorze, dopiero możemy spokojnie zobaczyć szczegóły. Tak najczęściej jest właśnie z różnego rodzaju spawaniem też, jak czasami jakąś budowę nagrywam i dosłownie podczas nagrywania, szczerze powiedziawszy, ja nie widzę tego spawania. Dopiero w domu spokojnie, jak się usiądę wygodnie, to dopiero wtedy widać tą pracę bardziej szczegółową. Ja w tej chwili podążam brzegiem rzeki Elbląg. Tutaj właśnie ma odbyć się w najbliższym czasie pogłębianie i umacnianie tych brzegów, tylko tak jak wspominałem, to nie będzie metoda, że te brzegi będą umacniane tak jak było do tej pory, czyli betonowanie. Natomiast ma być sprzyjająca dla środowiska, taka mocno eko. Także no teraz eko jest modne. Ja osobiście już mówiłem w niezliczonej ilości filmów, w te eko specjalnie nie wierzę. Nie wiem, czy Państwo słyszą, czy widać, ale wiatr jest dosyć mocny. Także, tak jak mówiłem wcześniej, te latanie dronem wydaje się wcale nie jest takie dzisiaj bezpieczne. Tego drona znosi, to troszeczkę trzeba rzeczywiście być bardzo czujnym, bardzo uważnym. No i tak, jak mówiłem, jestem sam ciekawy rezultatów nagrywania tego filmu właśnie z poszukiwań szczątek ludzkich. Wiadomo, że aż tak blisko nie będę podlatywał, bo sytuacja dotyczy wojska, także tutaj to są takie newralgiczne chwile, naprawdę nie ma co ryzykować. Tutaj nieopodal dosłownie ode mnie 600 metrów mieści się jednostka wojskowa, także przy każdym praktycznie wylocie drona z tego miejsca, mniej więcej z tego terytorium, zawsze dostaję zapytanie, czy mam kwalifikacje do latania dronem i czy no jestem pewny, że chcę lecieć, i to właśnie ostrzeżenie jakbym dostawał od tej właśnie jednostki wojskowej. Miałem taki kiedyś przykład, pokażę Państwu, cały czas idziemy rzeką Elbląg, no i możemy sobie spokojnie oglądać, jak wygląda jeszcze ta rzeka jeszcze przed wejściem sprzętu ciężkiego. Miałem takiego znajomego i właśnie On również nagrywał gdzieś koło jednostki wojskowej, dostał zapytanie, również takie jak ja, czy ma rzeczywiście uprawnienia do lotów, czy lata zgodnie z prawem. No i napisał, czy zignorował, chyba zignorował to ostrzeżenie. No jak się wbił tam w powietrze, powiedzmy 30 metrów, dostał kolejny komunikat, czy jest świadomy tego, gdzie się znajduje. No i z tego, co się orientuje, również ten komunikat zignorował. No i stało się to, że dron został uderzony taką wiązką, która zakłóca sygnał. No i dron już samowolnie, nie można było na niego wpłynąć, na żaden ruch drona, po prostu wylądował w wodzie, czyli wiązka odebrała możliwość sterowania dronem i zmusiła dron do lądowania. No i na nieszczęście właściciela drona, ów dron wylądował w wodzie. No i praktycznie słuchajcie, po dronie praktycznie i ponieważ tego mówię, że ten dron już nigdy się nie odnalazł. Gdzieś tam został w Zatoce Gdańskiej i no i tyle. No i szkoda sprzętu, szkoda do kilku ujęć. Także to trzeba jednak się liczyć z takimi rzeczami, że kilka ujęć czasami jest warte. Ja wiem, że jest dużo wartych, że pewna satysfakcja, natomiast jak mówię, no trzeba uważać, szczególnie tutaj na takie tereny wojskowe, czy jakieś policyjne. To rzeczywiście trzeba bardzo, bardzo uważać. No mi się udało akurat nagrać ten moment, gdzie prawdopodobnie, nie jestem pewien na 100%, ale dużą prawdopodobnością mogę stwierdzić, że szukają szczątki ludzkie i z tego powodu właśnie tu budowa jest na jakiś czas wstrzymana. Pożyjemy, zobaczymy, jak to będzie dalej. I ja w tej chwili jestem już, dochodzę w odległości mniej więcej 200 metrów i będę w tym miejscu, gdzie w tej chwili już kanał Elbląski zamienia się jeszcze w rzekę i tu jest nowy rozdział właśnie, gdzie się zaczyna nowy rozdział. Tam już właśnie jest kanał Elbląski wybudowany tą metodą jaka była stosowana dotychczas. Ja uważam, że ta metoda rzeczywiście jest bardziej solidna, bardziej taka przyszłościowa. Tutaj na tym odcinku nowym, gdzie to będzie robione tą nową metodą, uważam, że będą wieczne poprawki, wiecznie będzie się to odsuwało i wiecznie będzie się przy tym robiło. No zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Tutaj jeszcze bardzo dużo ziemi z tego kanału elbląskiego widzę, nawet dala jest do wybrania. Naprawdę, tak jak mówię, bardzo dużo jeszcze pracy przed budowlańcami. No a tutaj mamy po mojej prawej stronie taką niespodziankę. No, inna sprawa. No ale jak już jestem, to oczywiście, że podejdę. Przecież parę metrów to jest. Proszę się jeszcze napawać widokiem rzeki Elbląg. A ja tu zejdę i ukazuje mi się magazyn. No można się śmiać albo płakać, ale zobaczymy. Powolutku schodzimy z wału i dochodzimy do magazynu, na który wstęp jest wzbroniony. Ja być może nawet w tej chwili ryzykuję swoje życie, aby przedstawić Państwu ten film. Także no nie ma żadnej tutaj pewności. Przecież jeżeli jest takie obostrzenie, to należy to traktować z pełną powagą. Uwaga! Niebezpieczeństwo. Tymczasowy magazyn materiałów wybuchowych. Także tak to wygląda. Naprawdę sytuacja kuriozalna, że tak powiem. Nigdy z czymś takim się nie spotkałem. Także wstęp wzbroniony. Także to oto taki to magazyn. Widzę, że sekundeczkę, postaram się zrobić zbliżenie. Nie wiem, czy chyba teraz się uda. Co to może być? Jeżeli Państwo mają przeczucie lub coś wiedzą, napiszcie w komentarzu, co może znajdować się w tych wielkich torbach białych. No, bardzo taka sytuacja, no przynajmniej dziwna. Płot zrobiony z drutu i z kołków. No i tu taka informacja. Naprawdę jestem mocno, mocno zdziwiony. Jeszcze raz. Uwaga, niebezpieczeństwo, tymczasowy magazyn materiałów wybuchowych.
Możecie wierzyć lub nie, lecz coś takiego tu naprawdę jest w Elblągu. Także proszę Państwa, będę kończył już powoli moją relację z rzeki Elbląg. Dzisiaj Wielki Piątek. Tych wrażeń dosyć sporo, bo i poszukiwania szczątków ludzkich i tutaj niebezpieczeństwo, tymczasowy magazyn materiałów wybuchowych. Także naprawdę dzień taki troszeczkę no dziwny, niespotykany, rzadko spotykany. Dobrze, dziękuję w takim razie serdecznie Państwu za uwagę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału Dzidek Teraz oraz łapkowania moich filmu, no i do podzielenia się swoją opinią w dziale komentarzy. Jeszcze raz pozdrawiam serdecznie.